Jak się czujesz, gdy ktoś obcy uśmiecha się do ciebie na ulicy? Odczuwasz zdziwienie, zażenowanie, zastanawiasz się, czy my się znamy? Albo gorzej, czy mam coś na zębach albo na koszulce? Totalnie znam to. Ale ostatnio, jeżdżąc na rowerze albo biegając, zaczęłam inaczej patrzeć na te uśmiechy, bo coraz więcej osób wysyła mi taki uśmiech, albo ja go po prostu zaczęłam zauważać. I nie patrzę na to, śmieją się ze mnie, tylko może po prostu życzą mi dobrego dnia. I wiesz co? To uwalnia. Bo kiedy przestajesz się bronić przed czułością i dobrem, możesz ją zacząć dawać dalej. Uśmiech, taki zwykły, może być początkiem łańcucha dobra i nie musi mieć powodu. Spróbuj dziś. Uśmiechnij się. Do siebie w lustrze, do kogoś w tramwaju, do pani w kiosku, do świata. Jestem pewna, że on też się do ciebie uśmiechnie. Pięknego dnia.